Czekoladowe cudo, tym razem komplet gładki w takim bardzo mocnym odcieniu czekolady. I na ten komplet składają się spodenki, które pokazywałam Wam w tym samym fasonie, taki brąz w kwiaty. To to jest to samo, tylko zobaczcie, mamy to wszystko na takim mięsistym, grubym splocie swetrowym. One są w rozmiarze uniwersalnym, wysoko, tu gumkę dziewczyny do góry podnosimy, nie niżej, bo wtedy one się brzydko układają i one nie są z tych fasonów obcisłych, tylko troszeczkę takie, widzicie, rozkloszowane tutaj, żeby troszeczkę wyglądały jak spódniczka. Do tego jest sweterek z długim rękawem, takim bufiastym troszeczkę. Oczywiście możemy sobie tutaj ten rękawek podnosić. I on ma taki głęboki dekolt, zapinany jest ten sweterek na takie złote, ozdobne trzy guziczki. Oczywiście ja, dziewczyny, ten ostatni tutaj guziczek wsadziłam ten ściągacz tutaj do spodenek i sobie naddałam. Oczywiście tym sposobem wydłużyłam sobie sylwetkę, troszeczkę zbudowałam tą kobiece tutaj kształty. Bardzo przyjemna, e, dziewczyny, ta sweterkowa tkanina. Ona w ogóle Was nie będzie gryzła, nie będzie Was drapała, jest e, przyjemna po prostu w odczuciu e, dla skóry. Odcień przepiękny, taka mocna czekolada, e, wręcz już prawie wchodzące, e, wchodzące w czarny. No oczywiście pięknie z, z glanami i z botkami, z kozakami będziecie sobie to łączyły. Jak rozmiarowo podpowiadam, że jeżeli lubicie nosić się na luźno, to X S K i mała S K będzie wyglądała w tym tak jak ja, więc od razu mówię, dziewczyny, trzeba lubić troszeczkę ten taki oversize luźniejszy, na pewno to nie będzie dopasowane. Na y, kobietkach w rozmiarze M, L y, jest to oczywiście ciut bardziej opięte i bardziej może punkt w rozmiar, jeżeli ktoś nie lubi takich luźnych y, tych rzeczy. Bardzo y, oryginalna rzecz, wygodna, jeżeli totalnie nic nam się nie chce zakładać, to to mamy gotowca, zakładamy sobie sweterek, spodeneczki, rajstopki, do tego bucik, jaki tam lubimy e, i wychodzimy do pracy czy na spotkanie, bo wydaje mi się, że to jest takie bardzo mocno do wykorzystania całe razem w zestawie, jak również bardzo fajnie będziecie mogły sobie to łączyć z innymi rzeczami, które posiadacie w garderobie. Jak zakupić sobie, dziewczyny, ten komplet? Zapraszam stacjonarnie Oświęcim Mały Rynek osiem, jak również online w w w kropka chica butik kropka p l. Również lubicie do mnie pisać w wiadomościach prywatnych i składać sobie też takie zamówienia, więc serdecznie Was, dziewczyny, zapraszam do tego, żebyście sobie do, do mnie pisały lub odwiedzały mnie tutaj stacjonarnie.